To są emocje, których szukasz. Zobacz, co dla ciebie przygotowaliśmy. Mam najlepszą żonę pod słońcem. Jego życie było idealne, ale nadszedł czas, by odkryć prawdę. Adoptowaliśmy cię, syn. To jakiś żart? dzień wielkiego spotkania. Nie mogę uwierzyć, że to naprawdę ty. No cóż, rodziny się nie wybiera. Synu! Jeśli masz jakieś pytania o seks, trzeba było zapytać. Danny DeVito, Ron Livingston. Wynuka z mojego domu Obcy krewni Jutro o 20 w Pulsie 2 Ma tylko 24 godziny, by odzyskać skradzioną broń Usiądź przy barze z gazetą USA Today Jednak nastąpiła mała pomyłka Rzuć broń Kim jest ten pajac? Umówiłem się na kupno broni, a on się przyplątał. Nie każdy nadaje się na agenta Eugene Levy Nigdy nie zapomnę tej twarzy. Samuel L. Jackson w komedii Ja otwarcie. Jutro o 22.00 w Pulsie 2. Będziesz dryfować. Niezdolny pozostać na lądzie dłużej niż jeden cykl Słońca. Nowy serial. Bronisz za czymś, czy raczej uciekasz? Daj się porwać w mil przygody. Zabij go! To mój dar dla Ciebie? Moja klątka. Sindbad. W sobotę i niedzielę od 10 w Pulsie 2 po dwa odcinki. Oto historia pełna przygód. Podejrzewamy, że jesteś szpiegiem. zwrot akcji. I tajemnic przeszłości, które są na wyciągnięcie ręki. Przygody młodego Indiany Jonesa. Już w weekend o 12 w Pulsie 2. Rano znalazła go sprzątaczka. W kolejnym odcinku CSI... Zwykle znajdujemy coś we krwi, ale na krwi? Połknął żeton i próbował się ratować? Poprosimy o listę zawodników. Innym graczom nie musiało się to podobać. Sugeruje pan, że ktoś zabił Adam? Chcę pobrać próbkę twojego DNA. Grę, grę. Zgadka, zdziwisz CSI Kryminalne Zagadki Las Vegas. W niedzielę o 20 w Pulsie 2. 7.35? Wymarzona waga? To wszystko w programie Emocje, których szukasz. Do zobaczenia za chwilę. Rzęsy niczym skrzydła motyla. Nowa maskara False Wings Midnight Blacks. Objętość od nasady aż po końce. Szeroko rozpostarte, podkręcone, wydłużone. Rzęs w kolorze głębokiej czerni. Nowa maskara False Lash Wings Midnight Blacks od L'Oreal Paris. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Już zadziałał! Na civil. Szybko udrożnia nos. Działa już po 25 sekundach. Odkryj maksymalnie nasycone i intensywne kolory Twoich oczu i ust dzięki nowej technologii True Color od Avon. Przedstawiamy nową szminkę. Doskonałość absolutna z kompleksem Color Complete, który łączy bogactwo barw i ochronę. Sięgnij po zachwycające kolory, aby Twoje usta wyglądały zdrowo i pięknie. Avon. Piękno jest w Tobie. Tina zmienia się dla ciebie. Zupełnie nowe strony i absolutna nowość książeczka z przepisami czytelników. W każdym wydaniu wasze przepisy aż 16 dodatkowych stron. W tym numerze 21 przepisów na tanie dania obiadowe. Oraz hit numeru Przepis Pani Alicji na tort walentynkowy. A w Tinie jak być piękną? Modowe przeboje, które wysmukną sylwetkę. Oraz uwodzicielskie makijaże w stylu gwiazd. Super temat. Specjalnie na walentynki miłosny sennik. Nowa Tina i absolutna nowość książeczka z przepisami czytelników już w kioskach. Tylko złoty 40. Większość dolegliwości łatwo rozpoznać, ale chora wątroba nie zawsze daje znać o sobie. Różne czynniki mogą prowadzić do jej uszkodzeń. Esentiale Forte to lek, a nie suplement diety. Dzięki wysokiej zawartości fosfatydylocholiny pomaga zregenerować komórki wątroby. Nowość esentiale Max na uciążliwe dolegliwości wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Twoje pieniądze są na nisko oprocentowanej lokacie? Niepotrzebnie. Teraz w GetInBanku lokata 3,5% na 6 miesięcy dla nowych środków. Bank. W zimowej fabryce Nesti dbamy o to, żeby ta zima miała niepowtarzalny smak. Jego sekret tkwi w śliwkach i sposobie, w jaki je przyrządzamy. Nesti Zimowa Śliwka. Do picia na zimno i na gorąco. Proszę Pani, meble bez VAT w Black Red White. Tylko od 7 do 11 lutego. Meble pokojowe, sypialnie, jadalnie, kuchnie i materace tani o wartość podatku VAT. Szczegóły na brw.com.pl. Meble Black Red White. Tobie nie można się oprzeć. Nigdy nie wiem, jak Cię ugryźć. Ale i tak nie zamieniłbym Cię na nic w świecie. Tej rumianej bułki. Soczystej wołowiny. Kruchej sałaty. Chrupiącej cebulki, tajemnicy pysznego sosu. Razem z najlepszymi frytkami, jakie znasz i orzeźwiającym napojem. Teraz to wszystko w Twoim ulubionym mag zestawie Big Mac za jedyne 10 zł. Z książeczką rabatową McDonald's. Mam katar. A śpij, kochanie. Ja się tym zajmę. Zaraz coś poradzimy. Zobacz, mam taki plasterek. Aromaktiv odetka Ci nosek i katar Cię w nocy nie obudzi. Olejki eteryczne zawarte w plastrach Aromaktiv szybko udrożniają zatkany nos. Działają do 8 godzin, więc dziecko spokojnie przesypia całą noc. I rodzice też. Plastry Aromaktiv można bezpiecznie stosować już od trzeciego roku życia. Aromactive Swobodne oddychanie przez całą noc. Aktivia. Uśmiechnij swój brzuch od rana. Najlepiej zacząć dzień z uśmiechem. Ale kiedy od rana jestem w biegu, nie zwracam uwagi na... To, co jem. To nie jest dobre. Dlatego dbam o siebie i na śniadanie jem. Nową akcybie, pełne ziarna. Jest pyszna i pożywna. I jak to aktywia Sprawia, że czuję się dobrze w środku. Aktywia to jedyny jogurt z bakteriami ActiRegularis, Regularis, które docierają do jelit w dużej ilości. A co najważniejsze, Aktivia pomaga dbać o zdrowe krewienie. A kiedy Twój brzuch się uśmiecha? Ty też zaczynasz dzień z uśmiechem. Nowość, pełne ziarna. Aktywia, Dobre samopoczucie bierze się ze środka. Nawet największe umysły może przyćmić grypa i przeziębienie. Holigryp Max, rozpuszczony w gorącej wodzie, pozwala zwalczyć pięć głównych objawów przeziębienia i grypy, a dzięki maksymalnej sile w jednej dawce znów możesz być sobą. Holigrip Max, pokonaj przeziębienie, zachowaj jasność umysłu, a wieczorem weź holigryp na noc i obudź się zdrów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. So, a... Zobacz, to mój bank w telefonie. Fajna sprawa. Na przykład taka opłata za prąd. Nic prostszego. Sprawdzam stan konta. Oho, środków brak. Ale to nic. Przelewam z oszczędnościowego na konto Direct i jednym palcem w mikro ułamek sekundy z samego serca puszczy pierwotnej w Białowieży płacę za prąd. Proste. Życie lubi zaskakiwać, ale nie mobilnych w Banku Śląskim. Otwórz konto Direct i bankuj za darmo przez telefon. Oto ból. Ból bywa czasem tępy lub rwący. Dziś jest uporczywie pulsujący. I tu pomaga metafen, który łączy dwa sposoby walki z bólem. Paracetamol szybko blokuje jego odczuwanie, ibuprofen zwalcza jego źródło stan zapalny. Jak widać, ból jest bez szans. Metafen. Przed użyciem zapoznać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.